Hej, z tej strony Lara. E, dzisiaj ze skinem, widzicie, na tym serwerze akurat mam. E, dzisiaj sobie zagramy e, na Hive M C w Block Party. E, tak, dzisiaj na tym serwerze. Wow, mocne. E, dzisiaj sobie zagramy w Block Party. E, nie wiem, czy wie, wiecie, o co chodzi. Dla tych, którzy nie wiedzą, e, powtórzę, tylko czekajcie, znajdę, tutaj wejdziemy. E, powtórzę zasady gry. E, polega ona na tym, e, że em, e, pojawiają się różne kolory bloków, oczywiście to jest angielski serwer, na które musimy e, stanąć. E, następnie, kiedy e, na nie staniemy, inne bloki e, się zapadają, a ten kolor zostaje, no i się utrzymujemy. Gra polega na tym, że e, osoba, na którym, e, która się najwięcej utrzyma, wygrywa. Widzicie, teraz e, żółty jest tutaj i inne bloki zniknęły, a żółty został. I teraz tak, e, pomarańczowy, musimy iść na pomarańczowy. No i teraz inne bloki e, znikną, a pomarańczowe zostaną. I jak e, ktoś tutaj e, umiera, to ła, speed mi się nie włączał, daje radę. Dobra, okej. Jesteśmy. Chyba teraz znowu nie mam skina, no. No to to nie wina serwera. Ła. To ten niebieski, dobra. Tutaj mamy taki bloczek, który możemy sprawdzić, czy to jest akurat ten. I teraz e, następna runda. Light gray. To jest ten, dobra. Czyli tutaj stajemy na tym e, kolorze. I, I tych klocków przybywa, jest ich coraz więcej. Ła, który to jest? To ten? Nie! Kurde, no. O, patrzcie! Wszystkie osoby się... Ła! Czekajcie, przyciszę. Wszystkie osoby się... E, wszystkie osoby się... E, nabra-, nie pole widzenia, tylko... E, muzyka. E, wszystkie osoby się nabrały i tylko jedna osoba została, więc tutaj trzeba naprawdę się wytężyć e, dobrym wzrokiem, żeby widzieć, czy to jest e, ten kolor. Czekajcie, wejdziemy sobie na następną. Zagramy sobie następną rundkę, zagramy jeszcze sobie dwie. E, dzisiaj łącznie zagramy trzy, może tutaj jest osiemnaście osób. Kurde, to jest nie chyba wina serwera, tylko mojego komputera. Bo internet mam dobry i to jest chyba wi-, mm, wina mojego komputera.
O, no, no to będziemy grać bez skina, ale skina widzicie. Na pewno będziecie widzieć. No ale teraz... No nie ma. Może inni gracze widzą, ja po prostu go nie widzę. Odliczanie do rozgrywki jeden i zaczynamy następną rundę. E, pomarańczowy tu jest. Dobra. Ile tu jest ludzi? Nawet się nie widzi, na czym się stoi. Masakra. Teraz ta kratka, nie lubię jej. Nie, to nie ten! To nie ten! To nie ten, to nie ten, to nie ten. Bo. Dobra. E, ta gra się jeszcze nie skończyła, jeszcze... Ale patrzcie, ile osób znowu. To naprawdę muszę wam powiedzieć, że to nie jest tak prosto. Dlatego zagramy e, jeszcze jedną, teraz wyszłam. E, nie będziemy czekać i znajdziemy coś. Tu są tylko dwie osoby. Tu jest dziewięć, tutaj sobie wejdziemy akurat. Sobie troszkę pobiegamy. W poprzednim odcinku e, mówiłam wam, że zagramy w Castle Wars, e, ale stwierdziłam, że dzisiaj zagramy właśnie w tą minigierkę. Znalazłam ten serwer, stwierdziłam, że jest ciekawy. Gram długo już w tą minigierkę. E, no, do, długo. No niedługo, bo dwa miesiące w nią gram. E, ale, ale bardzo mi się ona spodobała. Też widziałam u innych youtuberów, widzicie, tam się zmienia i pisze. E, no i dlatego wybrałam, że tak, dzisiaj z niej nagramy. E, light blue, e, to jest chyba to. Tak, to to. O, ktoś stanął na tym ciemnym. I tutaj pisze, ile jest zawodników, a ile, y, który poziom jest. Dobiegłam, dobra. Dałam radę. Też można, można się sugerować innymi graczami, ale e, nie zawsze, e, no nie zawsze to dobrze jest, bo oni staną na jakimś innym kolorze, my się nimi zasugerujemy, no i też staniemy, no i będzie e, problem. O, mam, jestem. Jestem, jestem. Dałam radę, ale tu jest mało kolorów. Czekajcie, będzie pewnie... No, to będzie ten, tak? Tak, ten, dobra. Stoimy. Jeszcze zostało trzynaście zawodników i teraz jest czwarty poziom. Eee, brązowy. Dobra. Pochodzimy sobie trochę. Taki dywanik. Taki, e, to się chyba twist, jak to się nazywa? Twitter? Nie, Twister. Chyba coś takiego. Była taka gra. I też tak trzeba było stawać na kolory. Jest taka gra. Jest, bo ja nawet ją posiadam. Ale nie, nie, nie za bardzo.
O, o. Trzeba teraz będzie się trzymać. Widzicie, jak się zlewa wszystko? Nic nie widać. Dobra. Jest szósty poziom i... Nie, to... Nie. No widzicie, nie dałam rady. I tam jeszcze piszę e, light blue. I teraz trzeba stawać. Ale tutaj, tutaj też, jak widzieliście, napiszę, a więc mm, też to łatwo jest zobaczyć. Mamy jeszcze wełnę, żeby e, dopasować ten kolor. Dobra, będę kończyła ten odcinek, bo fajerwerki zobaczymy, ale ładne. Nie wiem, jak oni to zrobili. E, nie mamy sensu, e, a i tak się skończyło. Dobra, czyli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Myślę, że w kolejnym odcinku nagram już Castle Wars, jak mi jakiś serwer ładny nie znajdę. No dobra, kończymy ten odcinek. No i do zobaczenia w następnym. Cześć!